Bullseye.
Co?
Właśnie nie mam. Ale mi przynajmniej stać na jakieś koksa, boże, jakieś jabłko umban. Może kupię, jak będę na tym.
A co, a masz jabłko unban?
Nie mam, ale mogę kupić, to mnie trochę stać przynajmniej.
Nie no, bo właśnie ziomek dostał bana, nie? Z itemami na gildię.
Ej, mam drugą
A ty masz te emeraldy? Mógłbyś rzucić emeraldy?
Mam, coś?
No, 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 24 najlepiej jak masz. A masz slimy?
No ja mogę. Nie mam slajmu, właśnie nie wiedziałem, co kupić.
No blok masz.
Myślałem, że sam zrobię gildię.
A jak masz jeszcze proch, bo jeszcze TNT parę musimy ten zrobić.
Właśnie miałem TNT, ja sprzedawałem 30. A to TNT nic nie stanie, to mogę spokojnie wejść kupić, bo nie stać.
A ty masz premium czy non-premium?
Premium.
A, okej.
A masz inną premium?
Nie, nie, ja mam premka.
Gdzie to mogę sobie się wstawić?
Tylko teraz ma każdy ten, nie? Skiny.
Nie wiem, co się
To soniarkę możesz tutaj postawić, tam gdzie na środku.
Dobra, dzięki. Dobrze, zrobię.
Cześć, Patryk! Ej! Ej! Ty ziomek! Didosy! Bo na tym teście to są takie laksy, nie? Weź, ogarnij taki didos. Mam dwa serca, weź mnie nie bij, no kolego. Nie bij mnie, no proszę cię.
Ogarnij się.
Patryk! Kup mi unbana!
Patryku.
Kup mi unbeno, Patryk! Nie bądź taki. Patryk.
Miałeś mieć seta Pro 3.
Zjem koksa na ciebie, ale cię dojadę jak dziką świnię.
Nawet koksa. Nawet koksa nie miałeś nie mieć.
Też.
Bo ty chciałeś oszusta zrobić. Oczko, nie wchodź we mnie, bo ja na
No właśnie.
Nie chciałem.
koksie jestem, pizdo. A my robimy oszusty.
Chciałeś.
My się nie pierdolimy z ziomkami. Bo to jest z ziomeczkami na rejonie. Tutaj bonus RPK na bicie zadaje. Zapodajemy razem. Bonus RPK to jest to. Jadę na fali. Mam zajebiste zęby i coś tam daję dalej, lol. Wiesz co ci powiem? Rozpinam rozporek i witam konsumenta. Ej! Jakie ty masz lagi?
Ej, masz laga. Laga masz.
Oczko, zamknij ryj.
Laga ma.
Gdy masz sipy?
No ja mam cheaty, bo ja mam killaurę.
On ma kleurę, no właśnie.
Masz kanał?
Cheat engine'a jeszcze mam jeszcze konsument.
Masz kanał? Masz kanał?
Jaki kanał?
Ja chyba.
Obok mam kanał. I tam rury są i wszystko. A jakiego masz seta? Bo nie wiem jakiego dostanę.
4-3.
O to kurde.
Easy.
A masz ten, żeby naprawić go jeszcze, czy nie?
Tam.
No nie oraj, bo cię dojadę jak świnie. Mi będziesz orał. Mi się nie ora, zapamiętaj. Prosta zasada. Dziękuję bardzo, Patryk.
Ej, czemu ja seta z ciebie nie złapałem?
Ja też nic nie złapałem.
Patryk.
Halo?
Patryk.
Kurwa, odejdź.
User disconnected from your channel.
No nie.
<laughs>
Wyszedł, nie.
Ranking?
Lol.
No ale 2K mam, easy.
Zapaj się.
I'm not a fan of puppeteers, but I've a nagging fear someone else is pulling at the strings. Something terrible is going down through the entire town, wreaking anarchy and all it brings. I can't sit.